Marcin Gwizdała wspólnie z żoną Jolantą prowadzi rodzinne gospodarstwo rolne. Hodowca posiada stado liczące sto dziesięć krów oraz sto sześćdziesiąt jałówek. Przez ostatnie piętnaście lat stopniowo powiększał liczbę zwierząt, inwestując w nowe budynki i rozwiązania. W tym roku hodowca zdecydował się zamontować w oborze system wentylacji w postaci dwóch rękawów podwieszonych pod dachem. Rękawy posiadają otwory skierowane w dół, dzięki czemu powietrze trafia bezpośrednio na krowy leżące na legowiskach, stwarzając im przyjazny mikroklimat i zachęcając do dłuższego przebywania w tym miejscu. Rękawy zostały podłączone do wentylatorów umieszczonych w szczytowej ścianie na zewnątrz obory, które za pomocą specjalnej dyszy wtłaczają świeże powietrze do ich wnętrza. Krowy są dojone w dwóch robotach firmy G A Farm Technologies. Cielęta do zakończenia karmienia paszą płynną znajdują się w pojedynczych budkach.
Starsza młodzież przebywa w jałowniku wybudowanym w dwa tysiące osiemnastym roku. Jałówki są utrzymywane na rusztach, które w porównaniu do systemu ściółkowego są mniej pracochłonne. Hodowca karmi zwierzęta między innymi sianokiszonką z traw, przygotowywaną w owijanych szeregowo belach.